Wyobraź sobie wejście do rzymskich term pod wieczór. Powietrze jest przesycone perfumowaną parą, marmurowe kolumny błyszczą w słabym świetle lamp oliwnych, a szum rozmów miesza się z nieustannym dźwiękiem płynącej wody. Nie ma ubrań, nie ma widocznych hierarchii. Są tylko nagie ciała, błyski potu i spojrzenia krzyżujące się w parze. Senatorowie dyskutują o strategiach politycznych, kupcy zawierają umowy szeptem, filozofowie debatują o duszy, podczas gdy dyskretni niewolnicy poruszają się między nimi, oferując wino lub gorące ręczniki. Na pierwszy rzut oka panuje harmonia. Miejsce, gdzie miasto się oczyszcza, gdzie umysł i ciało oczyszczają się po chaosie Rzymu. Jednak wystarczy uważnie obserwować, by dostrzec coś więcej. Za śmiechem i uprzejmymi rozmowami kryje się napięcie. W każdym kącie, w każdym cieniu unosi się pragnienie, władza i strach. Rzymskie łaźnie były czymś więcej niż miejscami higieny. Były centrum życia społecznego imperium. Tam rodziły się alianse polityczne, zawierano transakcje handlowe i dokonywano zdrad, cudzołóstw oraz zbrodni starannie ukrywanych pod pozorem wypadków. Termy były doskonałym zwierciadłem samego Rzymu, majestatyczne na powierzchni, a w głębi pełne sekretów. Ściany słuchały, niewolnicy obserwowali, a woda, która miała oczyszczać, często stawała się cichym wspólnikiem grzechów elity. W tych miejscach granica między tym, co święte, a tym, co zakazane, zanikała. Publiczne stawało się intymne, a intymne polityczne. Każda kąpiel mogła być sceną przyjemności lub śmiertelną pułapką. W parze wszyscy wydawali się równi, ale tak nie było. Źle zrozumiany gest, niewłaściwe słowo lub zbyt długie spojrzenie mogły przesądzić o losie każdego. W Rzymie nawet woda mogła być narzędziem władzy. Dlatego termy nie były tylko świadkami przepychu imperium, lecz także mrocznej strony tych, którzy je rządzili. Za marmurem, w szumie gorącej wody, rodziły się historie ambicji, pożądania i śmierci, które wciąż wstrząsają historykami. I właśnie tam zaczyna się nasza podróż, w sercu tej starożytnej pary, gdzie cesarze relaksowali się, nie wiedząc, że luksus może stać się ich przekleństwem. Była ostatnia noc roku sto dziewięćdziesiątego drugiego. Rzym szykował się do obchodów, ale w pałacu cesarskim panowała niepokojąca cisza. W jednej z prywatnych term kompleksu cesarz Commodus cieszył się swoją nocną kąpielą. Para wypełniała salę, ukrywając złote mozaiki i blask pochodni. Na zewnątrz niewolnicy milczeli. Nikt nie odważył się go przerwać. Commodus, syn wielkiego Marka Aureliusza, stał się tym, czego jego ojciec się obawiał, kapryśnym człowiekiem, obsesyjnie zapatrzonym w własną chwałę. Porzucił rządy dla przyjemności ciała i fantazji władzy.
Wierzył, że jest reinkarnacją Herkulesa. Pojawiał się na igrzyska w skórze lwa i wymagał, by okrzyknięto go żywym bogiem. Ale ten Bóg miał wkrótce upaść. Tej nocy, gdy cesarz zanurzał się w gorącej wodzie, trzy osoby, jego kochanka Marcia, jego szambelan Eklekt i prefekt pretorianów Letus postanowiły, że Rzym musi się od niego uwolnić. Próbowali go już otruć winem, ale trucizna nie zadziałała. Pozostała tylko jedna, brutalniejsza i pewniejsza metoda. Wezwali Narcyza, osobistego trenera cesarza, człowieka przyzwyczajonego do siły i milczenia. Wszedł do sali bez zapowiedzi. Para była tak gęsta, że ledwo widział mężczyznę, którego miał zabić. Kommodus przywitał go bez podejrzeń, sądząc, że przyszedł, by pomóc mu się zrelaksować przed ucztą. Narcyz podszedł z tyłu, chwycił go za szyję i zacisnął dłoń. Cesarz szamotał się, chlapał w wodzie, ale nie było ucieczki. W kilka sekund dźwięk wody zmieszał się z tłumionym bulgotem, a potem nastąpiła tylko cisza. Syn filozofa zginął uduszony w tej samej wannie, w której każdej nocy szukał spokoju. Marmur, woda i para były świadkami aktu, który zmienił los imperium. Kiedy ciało zostało odkryte, nikt nie płakał. Rzym odetchnął. Miasto przeżyło lata strachu, cesarskich kaprysów i arbitralnych egzekucji. Jego śmierć nie była tragedią, była wyzwoleniem. O świcie wieści jeszcze się nie rozeszły. Pałac pozostawał zamknięty, woda wciąż była letnia, a para unosiła się nad martwym ciałem człowieka, który chciał być Herkulesem. Imperium, nieświadome, właśnie wchodziło w jeden z najbardziej chaotycznych okresów, tak zwany rok pięciu cesarzy. Kommodus zmarł tak, jak żył, otoczony luksusem, fałszywymi przyjaciółmi i władzą, którą uważał za wieczną. Ale ani marmur, ani bogowie nie mogli go uratować przed zdradą, która, jak para w jego termach, cicho wpełzała w każdy zakamarek pałacu. Faustyna Młodsza była jedną z najbardziej tajemniczych kobiet Cesarstwa Rzymskiego. Córka cesarza Antonina Piusa i żona Marka Aureliusza, tak zwany cesarza filozofa, jej postać wydawała się ucieleśniać cnotę i spokój. Jednak za marmurowymi portretami i oficjalnymi hołdami kryła się historia, której Rzym nigdy nie zapomniał, plotka tak wstrząsająca, że splamiła jej imię przez wieki. Mówiono, że Faustyna zakochała się w gladiatorze. Nie w arystokracie ani poecie, lecz w anonimowym wojowniku, człowieku pokrytym bliznami i potem, którego życie było mniej warte niż oklaski publiczności. Według kronikarzy cesarzowa zobaczyła go w walce i od tego momentu była oczarowana. Jej pasja była tak intensywna, że zaczęła chorować. Marek Aureliusz, zaniepokojony zdrowiem żony, skonsultował się z chaldejskimi astrologami. Kroniki podają, że odpowiedź była niepokojąca. Tylko kąpiel we krwi człowieka, który ją dręczy, przyniesie jej uzdrowienie.
Tak więc, w cichej i tajemnej nocy gladiator został stracony. Jego ciało wypuszczono z krwi do prywatnego basenu w jednej z term pałacu. Faustyna powoli weszła do tych czerwonych wód, przestrzegając rytuału. Mówią, że kiedy wynurzyła się, blada i drżąca, jej pożądanie zniknęło. Tej samej nocy powróciła do łoża męża, a dziewięć miesięcy później urodziła syna, Kommodusa. Czy ta historia była prawdziwa? Nikt nie wie tego na pewno. Niektórzy historycy uważają, że był to mit wymyślony, by zdyskredytować przyszłego cesarza, przedstawiając go jako owoc grzechu i krwi. Inni twierdzą, że była to alegoria, symbol moralnej korupcji, która powoli przenikała nawet do najświętszych rodzin Rzymu. Pewne jest to, że plotka przetrwała dłużej niż prawda. Przez pokolenia poeci i kronikarze powtarzali opowieść, dodając nowe szczegóły, że basen był wykonany z czarnego marmuru, że Faustyna nosiła złotą tunikę, że metaliczny zapach pary mieszał się z kadzidłem ołtarzy. Może nigdy się nie dowiemy, czy krwawa kąpiel była prawdziwa, czy politycznym wymysłem. Ale Rzym uwielbiał takie historie, dekadenckie, zmysłowe, okrutne. Historie, które mówiły nie tylko o nadmiarach elit, ale też o ich najciemniejszej ludzkiej naturze. Ostatecznie mit Faustyny ujawnia coś głębokiego o rzymskiej duszy. Potrzebę wiary, że nawet bogowie imperium mogli płonąć pożądaniem, popełniać błędy i płacić za nie straszną cenę. Wyobraź sobie scenę. Morze Tyreńskie uderza o klify Capri, para wznosi się z ukrytych sal pod marmurowymi płytami, a między kolumnami z freskami delikatnie słychać szmer wody. Tam, z dala od forum i oczu ludu, cesarz Tyberiusz przekształcił prywatne termy swoich willi w równoległy wszechświat, w którym władza i pożądanie mieszały się za zamkniętymi drzwiami. Kiedy w dwudziestym szóstym roku Ene postanowił opuścić Rzym, nie był to zwykły kaprys. Tyberiusz miał dość politycznej trucizny, procesu za majestas, zdradę i senatu, który w dzień się uśmiechał, a w nocy spiskował. Capri oferowało mu to, czego stolica nie mogła: wysokość, izolację i kontrolę. Z Villa Jovis, fortecy z tarasami, zbiornikami wody i salami kąpielowymi połączonymi korytarzami, rządził listownie, podczas gdy Rzym kipiał od plotek. W tym gorącym, marmurowym otoczeniu narodziły się historie, które będą go prześladować na zawsze. Suetoniusz relacjonuje, że cesarz nakazał przygotować prywatne baseny z ogrzewaniem hipokaustycznym i ograniczonym dostępem. Rytuał był niezmienny. Dyskretni muzycy w progu, zaufani niewolnicy kontrolujący przepływ pary oraz minimalny krąg służby, który szybko nauczył się, że patrzeć można, mówić nie. Stamtąd starożytni kronikarze, wielu wrogo nastawionych, stworzyli portret sięgający granic niewy.
Krążyła wersja, że Tyberiusz utworzył grupę i małych rybek, młodych wyszkolonych do gier wodnych, które bawiły go, gdzie moczył się w ciepłych basenach. Mówiono o erotycznych pantomimach, tabliczkach z edukacyjnymi scenami, o cesarzu używającym wody i pary jako kurtyny dla praktyk, które dziś wydawałyby się nie do zniesienia. Ile w tym prawdy? Nawet współcześni historycy mówią bez ogródek. Wiele z tego mogło być propagandą. Suetoniusz pisze z moralizatorską nutą, a Tacyt, bardziej powściągliwy, ledwo sugeruje to, co inni krzyczą. Ale w polityce plotka czasem waży więcej niż dowód. Niepodważalna jest architektura tajemnicy. Termy w Capri nie były zwykłymi wilgotnymi pokojami, były intymnymi teatrami. Ogrzewanie podłogowe pozwalało regulować temperaturę każdej sali, od duszącego kaldarium po przyjemne tepidarium, i oddzielać przestrzenie, by nikt nie miał pełnego widoku tego, co się działo. Woda, która w Rzymie służyła do socjalizacji, tutaj działała jak kurtyna. W imperium obsesyjnie dbającym o widoczność władzy, Tyberiusz wybrał niewidzialność, cesarz jako cień wśród chmur pary. To odosobnienie miało koszty polityczne. Z Capri Tyberiusz wspierał lub tolerował kulturę donosicielstwa, która w Rzymie pachnęła strachem. Każdy cesarski list był werdyktem. A im bardziej rosły opowieści o nadmiarach w willach, tym łatwiej było przedstawić go jako odległego potwora, który wymienił stal obozu na ciszę kąpieli. Kontrast był zabójczy dla jego wizerunku. Od surowego generała do ukrytego hedonisty, od dyscypliny Germanii po nadmorską miękkość. Czy zdarzały się nadużycia? Trudno temu zaprzeczyć. Świat rzymski był przeniknięty relacjami władzy, które dziś uznalibyśmy za jawnie nieakceptowalne, a przestrzeń termalna, prywatna, hierarchiczna, kontrolowana, była idealnym miejscem do nadmiarów bez świadków. Ale trzeba też powiedzieć, Tyberiusz z Capri jest w części postacią literacką. Jego wrogowie potrzebowali potwora. A nie ma skuteczniejszego potwora niż ten, który ukrywa się w termach, gdzie nic nie zostawia śladu, ani krwi, ani krzyków, tylko para. Mimo to niektóre ślady przetrwały. Pozostałości Villa Jovis potwierdzają kompleksy hydrauliczne i sale kąpielowe służące izolacji cesarskiej. Źródła wspominają ozdobne pomieszczenia i rygorystyczne protokoły obsługi. Wszystko wskazuje na władcę, który zamienił higienę w granice. W środku posłuszeństwo i przyjemność, na zewnątrz dystans i strach. Ten projekt nie był przypadkowy. W kulturze, która postrzegała kąpiel jako przestrzeń obywatelską, Tyberiusz przemienił ją w mechanizm władzy. Woda już nie łączyła, dzieliła. Zakończenie jego panowania potwierdza paradoks. Umarł w łóżku, z dala od krzyku ludu, który już nigdy go nie zobaczył z bliska. Kiedy wiadomości zeszły z Capri na wybrzeże, Rzym nie wiedział, czy odetchnąć z ulgą, czy drżeć. Legenda już wykonała swoje zadanie. Tyberiusz został na zawsze zapamiętany jako cesarz, który wymienił forum na kaldarium, publiczną cnotę na wilgotną tajemnicę wyspy.
Być może to klucz do zrozumienia, dlaczego jego imię pojawia się zawsze, gdy mówimy o skandalach w termach. Nie dlatego, że wszystko, co napisano, jest prawdą, lecz dlatego, że Capri uosabia samą ideę niekontrolowanej władzy, gdzie nikt nie patrzy. Kąpiel może być nagrodą cywilizacji lub pretekstem bezkarności. Z Tyberiuszem była jednocześnie jednym i drugim. Na pierwszy rzut oka rzymskie publiczne termy były pomnikiem cywilizacji. Wielkie kompleksy, gdzie biały marmur lśnił w świetle pochodni, sklepienia rezonowały od rozmów, a powietrze pachniało oliwą i parą. Ale za tą fasadą porządku i czystości krył się inny świat. Świat, w którym pożądanie i transgresja współistniały pod tym samym dachem, co obywatelskość i higiena. Każde popołudnie, gdy słońce opadało nad wzgórzami Awentynu, tysiące Rzymian przychodziło do tych świątyń ciała. W frigidarium lodowata woda zamykała pory po ćwiczeniach, w tepedarium rozmowy mieszały się z śmiechem i szepty, a w kaldarium para powodowała, że sylwetki rozmywały się niczym żywe cienie. Tam, wśród ciepła, nagich ciał i zagubionych spojrzeń, granice między dozwolonym a zakazanym powoli zaczynały się zacierać. Przez wieki mieszane łaźnie, przestrzenie dzielone przez mężczyzn i kobiety, były tolerowaną praktyką w wielu miastach imperium. To, co dla Rzymian było częścią codzienności, dla moralistów stanowiło odbicie nieuchronnego upadku. Marcjal, zawsze sarkastyczny, żartował o urokach, które można było podziwiać za darmo. Ale Juwenal i Seneka, surowsi, z furią piętnowali to, co nazywali rynkami przyjemności pod marmurem. I nie brakowało powodów do skandalu. W termach hierarchia społeczna zanikała. Patrycjusze i niewolnicy, senatorowie i plebejusze, wszyscy dzielili tę samą przestrzeń, nadzy, bezbronni, równi przez kilka chwil. Dla niektórych było to symbolem wyrafinowania, dla innych – niebezpieczeństwa. Poeci satyrycznie opisywali, jak damy wysokiego społeczeństwa przychodziły z importowanymi perfumami, biżuterią na kostkach i tak lekkimi tunikami, że prawie nic nie ukrywały. Mężczyźni z kolei rywalizowali o pokazanie zadbanych ciał, pachnąc olejkiem różanym i drogim winem. W tym środowisku, gdzie ciało pokazywano bez masek, spojrzenie było pierwszym kontaktem, a często preludium czegoś więcej. Łaźnie publiczne stały się żyzną ziemią dla sugestii i potajemnych przygód. Garderoby i boczne korytarze służyły jako schronienie dla krótkich spotkań, podczas gdy niewolnicy udawali, że nie widzą. W większych kompleksach archeolodzy odkryli zamknięte pokoje z kamiennymi łóżkami i freskami o treści erotycznej. Wskazówka, że przyjemność i higiena dzieliły tę samą przestrzeń bez wstydu. Cesarz Hadrian, zaniepokojony rozprzestrzeniającymi się plotkami, próbował zakazać mieszanych łaźni, powołując się na względy moralne. Lata później próbowali tego również Marek Aureliusz i Aleksander Sewer, ale przepisy nie zdołały wyeliminować zwyczaju. Lud nie chciał rezygnować z tak codziennej przyjemności. Dekrety cesarskie zderzały się silniejszą rzeczywistością, W Rzymie ciało nie było wrogiem duszy, lecz jej lustrem. Kroniki wspominają ciekawe przypadki. Na napisie znalezionym w Pompejach czytamy ostrzeżenie. Kto szuka przyjemności w łaźni, zapłaci podwójnie. A jednak freski odkryte w pompejańskich termach zdają się temu przeczyć. Przedstawiają numerowane sceny par w intymnych pozach, namalowane z taką dokładnością, że wielu uważało je za wizualny katalog dla odwiedzających. W niektórych budynkach były nawet domy publiczne na wyższych piętrach, dyskretnie połączone z częścią kąpielową. Przyjemność, handel i higiena tworzyły nierozłączną triadę w życiu miejskim Rzymu. Kobiety, zwłaszcza z wyższych klas, były obiektem fascynacji i krytyki. Mówiono, że niektóre przychodziły do łaźni tylko po to, by być widzianymi, owinięte przezroczyste tkaniny lub z misternie ułożonymi fryzurami, odpornymi na parę. Moralniści oskarżali je o nieprzyzwoitość, ale rzeczywistość była bardziej złożona. W świecie zdominowanym przez mężczyzn łaźnia dawała kobietom rzadką przestrzeń autonomii, w której mogły decydować, z kim rozmawiać, na co patrzeć i jak się pokazywać. To, co mężczyźni nazywali rozwiązłością, być może było po prostu wolnością. Dla kościoła chrześcijańskiego, który później odziedziczył ruiny imperium, termy stały się symbolem korupcji. Sobory i ojcowie kościoła potępiali te miejsca za promowanie pożądliwości i pokusy. Jednak w czasach cesarskiego rozkwitu Rzym nie dostrzegał w tym sprzeczności. Mycie ciała, rozkoszowanie się zmysłami i rozmowa wśród równych było częścią tej samej kultury, która budowała akwedukty i świątynie. A jednak pod kolumnami i mozaikami linia między publicznym a prywatnym się zacierała. Tam rodziły się romanse, spiski i zdrady. Para była współwinna, woda świadkiem. Termy nie tylko oczyszczały ciało, lecz także ujawniały ukryte pragnienia społeczeństwa, które nawet w swoim rozkwicie pozostawało głęboko ludzkie. Rzym nauczył się maskować horror marmurem. Błyszczące ściany, zapach aromatycznych olejków i szum płynącej wody mogły ukryć każdy czyn, nawet cesarzowej. Oktawia, córka cesarza Klaudiusza i legalna żona Nerona, była jedną z najbardziej tragicznych postaci i wieku. Wychowana w skromności, symbol rzymskiej cnoty, została wydana za młodzieńca, który z czasem zamienił jej miłość w przekleństwo. To, co zaczęło się jako polityczny sojusz między dynastiami, zakończyło się cichym koszmarem w pałacu cesarskim. W pierwszych latach Oktawia cierpliwie znosiła niewierności i ekscentryczność męża. Rzym ją podziwiał. Jej twarz pojawiała się na monetach, jej imię było synonimem czystości. Ale Neron, oślepiony pożądaniem do swojej kochanki Poppei Sabinei, zaczął postrzegać Oktawię jako przeszkodę.
Czysta żona nie pasowała do nowego kultu zmysłowości, który cesarz chciał narzucić całemu Rzymowi. Tak więc cnota powoli stała się podejrzana. Najpierw pojawiły się plotki. Oktawia była bezpłodna, spiskowała z niewolnikami, była niewierna. Starannie rozsiane kłamstwa Popei, jak podają kroniki, miały ją zniszczyć. Neron udawał wahanie, ale już podjął decyzję. Noc jej upadku była równie elegancka, co okrutna. Grupa centurionów wtargnęła do willi, w której Oktawia była przetrzymywana pod pretekstem jej środków ostrożności politycznej. Poinformowano ją o cesarskim wyroku. Miała umrzeć, ale nie publicznie, nie przed ludem, który ją kochał. Neron chciał dyskretnego końca, bez świadków, bez widocznej krwi. Zabrano ją do specjalnie przygotowanej sali parowej. Gorąco w kaldarium było duszące, powietrze gęste, przesycone kadzidłem i wilgocią. Ściany, które wcześniej były świadkami śmiechu i zapachów perfum, stały się wspólnikami egzekucji. Starożytne źródła, w tym sam Tacyt, opisują, że rozkazano jej przeciąć żyły, jakby to była honorowa samobójstwo. Jednak para zagęszczała powietrze, a jej śmierć była powolna, dusząca, jakby samo łaźnie ją pożerały. Gdy ciało Oktawii opadło na marmur, para zakryła scenę, uciszając krzyki. Żaden kat nie uniósł miecza. Żaden świadek nie odezwał się. Tylko wrząca woda i szept ciepła zaznaczyły koniec kobiety, która urodziła się dla tronu i zmarła bez słowa obrony. Gdy wieść dotarła do ludu Rzymu, oburzenie było natychmiastowe. Tłumy zostawiały kwiaty przed pałacem, domagając się sprawiedliwości dla swojej cesarzowej. Jednak Neron odpowiedział przerażającym chłodem, zakazał wszelkich publicznych lamentów i nakazał usunięcie jej imienia z inskrypcji i portretów. Było to damnatio memoriae, ostateczna śmierć, przymusowe zapomnienie. Mimo to pamięć Oktawii przetrwała. Historycy zachowali ją jako symbol niewinności zniszczonej przez władzę. Jej egzekucja w termach była czymś więcej niż morderstwem. Była deklaracją imperialnej perwersji. Tam, gdzie Rzymianie oczyszczali swoje ciała, Neron zamienił parę w narzędzie kary. Termy, które reprezentowały wyrafinowanie Rzymu, stały się teatrem intymnego horroru. To samo miejsce, w którym elity dyskutowały o polityce i filozofii, zostało użyte do wymazania życia. W tym kontraście między pięknem a brutalnością, między marmurem a śmiercią, ujawnia się prawdziwa twarz imperium. Świat, w którym nawet luksus może być śmiertelny. Gdy Rzym przyzwyczajał się do nadmiernych zachowań swojego cesarza, pojawiła się postać kobieca, ucieleśniająca luksus, ambicje i absolutne piękno, Papia Sabina, kobieta, która zdobyła Nerona nie tylko swoim urokiem, ale także zdolnością przekształcenia próżności w sztukę. Papia była wyjątkowa. Córka arystokratycznej rodziny, inteligentna, wyrachowana i obdarzona niemal hipnotycznym magnetyzmem, Od młodości rozumiała, że na dworze cesarskim uroda może być potężniejsza niż armia. Jej skóra, jak podają Pliniusz Starszy i Swetoniusz, była tak blada i świetlista, że wyglądała, jakby była wyrzeźbiona z alabastru. Ale jej sekret nie tkwił w bogach, lecz w kąpieli. Nie kąpała się w wodzie, kąpała się w mleku. I to nie byle jakim mleku, lecz w mleku osła, starannie dojonym każdego ranka przez orszak ponad trzystu osłów, które podążały za nią wszędzie. Każdego dnia o świcie niewolnicy przygotowywali jej kąpiel w specjalnej sali pałacu, małe marmurowe pomieszczenie z kolumnami korynckimi, srebrnymi naczyniami i lampami oliwnymi rzucającymi złote refleksy na powierzchnię ciepłego mleka. Rytuał zaczynał się niemal religijną ciszą. Powietrze wypełniało się zapachami miodu, róż i mei. Papie powoli wchodziła do wanny, podczas gdy dwie niewolnice masowały ją olejkami eterycznymi i płatkami lotosu. Wierzyła, że ta kąpiel utrzymuje jej skórę gładką, wolną od zmarszczek i godną bogini. Według Pliniusza twierdziła, że jej mleko osła przywraca utraconą młodość i zaciera ślady czasu. Ale za tym eterycznym obrazem kryła się głębsza prawda, moc wyglądu. W Rzymie, który czcił siłę i dyscyplinę, Papie wprowadziła nowy rodzaj władzy nad ciałem i uwodzeniem. Jej kąpiel była aktem politycznym tak samo jak estetycznym. Gdy senatorowie debatowali nad prawami, a żołnierze walczyli na odległych granicach, ona panowała z intymności pachnącej pary. Kronikarze tamtych czasów podzielili się. Jedni nazywali ją symbolem wyrafinowania, inni moralnej korupcji. Dla moralistów marnowanie mleka, istotnego pożywienia dla ludu, na rytuały piękności było świętokradztwem. Ale dla jej wielbicieli ten nadmiar reprezentował imperialny Rzym w pełnym blasku, gdy nawet próżność miała swoje posągi i orszaki. Mówiono, że Papie wychodziła z kąpieli z tak miękką skórą, że Neron porównywał ją do świeżo wypolerowanego wosku. A gdzie on pogrążał imperium w chaosie, ona panowała nad jego zmysłami szeptem. Cesarzowa wiedziała, że luksus jest formą władzy. Ten, kto mógł marnować bez wyrzutów sumienia, udowadniał, że jest ponad wszystkimi. Jednak to samo mleko, które ją rozświetlało, było także symbolem jej kruchości. Lata później Papie zginęłaby tragicznie, ofiara gniewu Nerona, niektórzy twierdzą przez kopniak, inni przez gwałtowną kłótnię. Jej ciało, które było czczone jak dzieło sztuki, stało się symbolem ceny, jaką płacą ci, którzy żyją pod kaprysem ludzkich bogów. Kąpiele Popei nie zostały zapomniane. Przez wieki stały się symbolem upadku imperium, idealnym obrazem cywilizacji, która między marmurem a perfumami zaczynała rozpadać się od środka. Para mleczna, która kiedyś perfumowała korytarze pałacu, pozostała pamięci Rzymu jako przestroga, że nawet przyjemność może być preludium do zguby.
Cesarz Konstantyn Wielki przeszedł do historii jako człowiek, który przyniósł krzyż samo serce imperium, zalegalizował chrześcijaństwo i marzył o odnowionym Rzymie pod światłem nowej wiary. Jednak nawet za panowania świętego cesarza pojawiały się cienie tak gęste, jak marmur zdobiący jego temi. W jednej z nich, wśród pary i ciszy, zginęła jego żona Fausta, w scenie, która łączyła osobistą tragedię z bezlitosną siłą polityki cesarskiej. Fausta nie była zwykłą kobietą. Córka cesarza Maksymiana, żona Konstantyna i matka trójki dzieci cesarskich, reprezentowała ciągłość dynastii. Była inteligentna, ambitna i, według kronik, potrafiła poruszać nitkami władzy z taką subtelnością, jak kapłanka manewruje kadzidłem na ołtarzu. Przez lata była jego sojuszniczką, doradczynią i tarczą. Aż plotka zmieniła wszystko. Rok trzysta dwadzieścia sześć N. Kryspes, najstarszy syn Konstantyna z wcześniejszego małżeństwa, został stracony pod zarzutem zdrady. Nikt nie wiedział, dlaczego. Niektórzy twierdzili, że spiskował przeciwko tronowi, inni, że padł ofiarą sfabrykowanego oskarżenia, a ręka stojąca za tym kłamstwem należała do Fausty. Mówiono, że zasugerowała, iż Kryspes ją uwiódł, chcąc wyeliminować dziedzica, by zapewnić przyszłość własnym dzieciom. To, co nastąpiło potem, było równie nagłe, co brutalne. Niedługo po śmierci Crispusa Fausty została aresztowana w tajemnicy. Nie było procesu, publicznego oskarżenia ani świadków. Tylko cesarskie rozkazy i los zapieczętowany między marmurowymi ścianami pałacu. Według historyków Eusebiusza i Zozimosa została doprowadzona do kaldarium, przegrzanej sali parowej. Tam, w półmroku, niewolnicy zamknęli drzwi i podsycili ogień. Ciepło zaczęło wzrastać. Powietrze stało się gęste, marmur parzył. Krople pary spadały na jej skórę jak igły. Fausta zrozumiała, że nie wyjdzie stamtąd żywa. Nie było krzyków ani świadków. Tylko syk pary i cisza kobiety, która niegdyś była cesarzową Rzymu. Gdy wszystko się skończyło, ciało zostało potajemnie usunięte. Konstantyn nigdy nie wspomniał o tym zdarzeniu. Nakazał wykreślenie jej imienia z inskrypcji, zniszczenie portretów i usunięcie wszelkich wzmianek o niej z dokumentów oficjalnych. Damnatio memoriae, potępienie pamięci, stało się jej drugą śmiercią. Jednak echo tej zabójczej pary przetrwało upływ czasu, bo nawet w imperium, które ogłaszało się chrześcijańskim, władza nadal działała z tą samą pogańską zaciekłością co zawsze. Niektórzy kronikarze chrześcijańscy próbowali usprawiedliwić czyn, twierdząc, że Fausta zgrzeszyła. Inni milczeli z lęku lub wygody. Historia jednak pozostawia niepokojące przesłanie. Nawet w Rzymie przebaczenia i wiary nikt nie był bezpieczny przed ogniem władzy.
Śmierć Fausty przypieczętowała nie tylko los rodziny Konstantyna, ale i jego własnej legendy. Jego imperium pozostało podzielone między światło krzyża a cienie kaldarium, w którym zginęła jego żona. Kąpiel, mająca oczyścić ciało, stała się symbolem politycznego grzechu i sekretów wrzących pod powierzchnią marmuru. I tak, wśród pary, ciepła i ciszy, Rzym ponownie ukazał swoje najbardziej ludzkie i najciemniejsze oblicze. Bo w termach, gdzie ciała szukały odpoczynku, władza zawsze znajdowała swój najlepszy przebrany wygląd.